What can only be found now? It can only be found now. Did you find it? Do you see it? It can only be found now.
Dobry wieczór. Porozmawiamy dzisiaj o Vagabondzie, o jego fizycznej wersji, która, którą otrzymałem wczoraj. Przyszła mi paczka. Zamówiłem na początku grudnia. W momencie, kiedy zamawiałem mm, na sklepie, były jedynie tomy czwarty, szósty, dwunasty. Każdy z nich koło stu złotych i może się wydawać, że to jest sporo, ale tak nie jest. Po pierwsze, patrzymy ilość stron. Ilość stron siedemset, siedemset ponad. Zwykły format ma koło dwieście. A cena typowej mangi nie przekracza tych dwudziestu pięciu złotych. Patrzymy po tym, jak podrożały ceny. Wcześniej to u wydawcy dało się wszystko znaleźć, koło siedem, siedemnastu złotych, w Empiku dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Co mógłbym więcej powiedzieć? Nie czytałem Vagabonda. Poczekam, aż zbiorę całość, wtedy zacznę dopiero. Więc w chwili obecnej służy mi jedynie jako forma kolekcjonerska na półkach. Polecam każdemu. Jest śliczny oraz wyjątkowy swoim rozmiarem, bo prawie żadna manga nie jest tak duża. No, może Berserk, Berserk Deluxe, tylko on jest dodatkowo obszyty skórą, co dodaje mu dodatkową unikatowość, bo która manga jest obszyta skórą? Nie wiem, czy jest prawdziwa, czy nie. To chyba już nie ma znaczenia. Prawdopodobnie kiedyś go będę miał w swoich rękach, więc również nagram coś do tego. Wracając do rozmiaru, można zobaczyć na którymś z poprzednich ujęć, jak porównałem do innych mang. I choć sam format, ten powiększony, jest w miarę jeszcze powszechny, tak już ilościowo, jeżeli chodzi o strony, do Berserka, którego położyłem na szczycie, dwa różne światy. Hmm. Nie mam chyba więcej nic do przekazania. Polecam każdemu. Fajny, duży, masywny. Waży ponad kilogram. To jestem pewny, jak czuję to. Nawet nie wiem, czy z dwa kilo nie waży. To jest istny olbrzym. To chyba tyle.